Hej, witajcie moi drodzy, ja jestem Rudy i witam was na kolejnym Wingmanie na moim kanale, a dzisiaj będę grał Wingmana z Niku... Jak to się czyta?
Nixusem.
Nixosem, no. Więc możesz, chcesz kogo...
<laughs> Nixusem.
No nie, no bo tak, nie wiem, nieważne. Chcesz kogoś pozdrowić?
I chciałbym pozdrowić swoich czubków, kurwa, z grupki, z Discorda.
Mhm. Kogoś jeszcze?
Mamy tatę i brata.
Okej, dobra, to pozdrawiamy. No to ile muszę łapek wklepać, żeby był następny odcinek?
Tak luźno, czy jakoś tak grubo?
A no jak chcesz. I tak wrzucę i tak. Tylko motywację im daję, żeby mi promowali film.
No, tak z 200 lajków niech biją.
No, 200 łapek i będzie gitara, no. I lecimy. Zobaczę, czy mi się nagrywa. Dobra, wszystko nagrywane elegancko.
Jakiś pomysł?
Nie wiem, ja dawno Overpassa na Wingmanie nie grałem. Jeszcze nie było żadnej porażki, więc dobrze by było, żeby nie było porażki. Bo robię 10 winów.
Może nie.
No remis miałem.
Zobaczymy.
Dobra, stój sobie przy monsterze. Po prawej chwili ja pójdę od shorta. Powiem ci, kiedy wchodzić. Dobra, monster, dobra, coś. Jest dwóch.
Dwóch.
Po czapce.
Na 30 jest.
No, po ciele 50 dostał, ja pierdzielę, dobra. No na razie dupa. No to jest mocna CT, to będzie trochę ciężko. Dobra, no spokojnie.
Ale oni będą ruszować to chyba.
Też mi się to wydaje. Zagram se tak, ciul forsa.
Teraz nasza.
Jo. Nie no, serio.
Na 50.
Oh no. Dobra, nie wiem.
Na razie badamy terytoria.
Dawać monsterem szybko wjedziemy i tyle, i potem gramy fulla.
Tylko kupię tylko jakiś pistolet. Ja nie wiem, czy wyjedziemy, bo PM-ki mają.
Weź pakę. Dobra, jak wiedziemy, czy wiedziemy, to jeden chuj. Na sajcie. Na blisko, dobra. Okej, dobra, gramy fulla i teraz musimy odrobić.
Na 7.
Na spokojnie.
Ile go trafiłeś?
Nic.
Ja na 70.
No, od razu mnie odrzuciło. Oh no, oh no. Kurwa, wszyscy teraz na czacie piszą, żeby ich pozdrowić. Ja pierniczę. Ale ten czat rakowy jest na YouTubie. Dajcie spokój. Dajcie spokój, chodź za mną. Jakie skany, kurwa.
Kurwa! 99. Loła ma.
Do prawej, kurwa.
No, kurde no. Ja myślałem, że on jest za tym, za kratami.
Ja myślałem, że to będziesz, nie?
No tak poszedł. Ty no, przepierdzielimy.
Na łąku sobie przeszedł.
No dobra, jak przepierdzielić to do zera, no. Dobra, Gali, ale pa, my robimy to samo. Dawaj szybko shortem wjedziemy i tyle.
Ok.
Tyle, bo to samo cały czas robimy 4 rundy, to samo zrobiliśmy, to samo to wyglądało. Short jest na blisko. Jednak nie. Jest, no nie! Jest, dawaj go. Jednak nie udało się.
Dwóch. Na 50.
Ale rakowy będzie ten wingman. Ja pierniczę. No nie wiem, jak wjechać, kurde, bo nagle się ustawiałem defensywnie. No nie lubię grać overpassa, bo jest mocno CT. W ciul jest mocno w CT. Ta mapa nie powinna być na wingmanie moim zdaniem.
No i będzie w nagłówku, jak przegrać to tylko z Dixusenem.
To. Short jest coś. Monster. Nie no przejebiemy do zera.
Ja pierdolę. Na 50.
No mówię, no to jest taka mocna mapa CT, że ja nie wiem, jak grać. Dlatego ma w ogóle praktycznie nie grałem na wingmanach tą mapę. Chyba 9-0 w pipę.
Może nie.
Może nie, może comeback jeszcze. No kurde, no to samo, no nie możemy wjechać, nie pierdolę. Short leży, czyli musi być na długiej. Side shot, side shot. No! Kurwa! Dobra, musi ugrać na przełamanie.
Patrzę w Monstera chyba, nie?
Nie wiem, co patrzy. Tak to nie pikuje.
Nie wierzę.
Ty, no nie wiem, albo ja jestem, nie wiem, nie mogę ich trafić, czy co, naprawdę. Ten 12 fragów nawala jak głupi. Ty, no ja nie ogarniam. Oni się tak nagle ustawiają, nie wiem. Trochę wstyd przegrać. No byli lepsi, to wygrali, no. Trudno się mówi, ja pierdzielę.
To są ruski, wystarczy powyzywać.
Ja pierdzielę. Mieli lepsi, to wygrali. Ja byłem chujowy, no i tyle w temacie. Jest za smokiem. No! 66! Monster, super.
Dwóch.
Jeden był. Ja. To chyba będzie najgorszy wingman w moim życiu. To jeszcze jeden wingman. Nie no, wrzucę porażkę. Nieważne czy ten. Nie jestem takim chujem. No zobaczymy, no.
Na 70.
Zobaczymy, czy my 8 rund wygramy po CT.
Teraz wielki comeback.
Jest tak mocno. Nie no, ta mapa jest tak mocno CT, no można tam ci się trafi 2-3 rundy, gdzie zdupisz, no ale no. Jest tak mocno, taka OP na CT, że to szok.
Chyba że mają na wallhacka. Może są odjebani. Bo wingman to wingman.
Może być.
Więc jest tak gdzieś dziwnie stoją, nagle podchodzi, nagle nie podchodzi. Monster. Wow.
Nie no.
No i szybkie 9-0. <laughs> Ja pierdolę! Nie no dobra, usuwamy to, usuwamy to jeszcze raz. Nie no, żartuję. Nie będę cipą. Ja pierdolę.
Bywa.
Dobra no. Słabe materiały też muszą być, no. Nie muszą wiedzieć, że ja cały czas dobrze gram. No. Zobaczcie, nie, bez rank, ta? No to kurwa chyba może na wallu odjebani byli.
Ja mam zimną łapę, to chuj, to grzeje.
A, gold je... Kurwa, tak G1 na wingmanie kurwa grał.
Znaczy może mieć G1 Wingmania, ale wiesz.
No dobra, nie wiem co on ma, ale no naprawdę dojebanie grał.